Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie na Szybkiej Wojnie. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Tej wojny niestety nie wygramy, bo różnica między nami a przeciwnikiem jest za duża zdecydowanie. Są jakieś dobitki, ja sobie wezmę na razie tego, na szybciutko, żeby mi go nie zabrali. Przyatakuję go sobie kolorem żółtym. Tak to zrobię. Ale jeszcze sprawdzę, co on tu ma za umiejętności. 300, bardzo mocny. Rycerz, to może damy Sabinę, co? Bo ten prowokacji używa. Na tego z kolei by się przydało też bardzo Quintin, bardzo dobra postać. Na tego by się przydało z kolei... Nie, to tutaj chyba jednak bardziej nam pasuje. Bardziej nam chyba jednak pasuje. Kto nam tu pasuje bardziej? No, Rigard nam pasuje bardziej oczywiście. Tu zmienimy Rigardowi. I niech to pójdzie tak jak jest. No, ważne, żeby za pierwszym strzałem odpalić środek, żeby on nie odpalił, jak będzie miał mało energii, bo jak on pieprznie wszystkich za te swoje tam 500 czy 700, ile on tam ma, no to będziemy w czarnej dupie. Ile on tam ma? 700. No to będziemy naprawdę cienko pieli, piali, pioli, pielili, cokolwiek. Nie do końca tak. No właśnie. Ale jeszcze czekajcie, tu jeszcze nic straconego, bo tu go smyrniemy. Jest pięknie. I tu nam się udało. I wywalamy lewą stronę zdecydowanie. Ten już chce odpalić, ale nie odpali. Właśnie dlatego, że nie. A my tu się zaraz jeszcze elegancko podładujemy. Ale to jeszcze nie jest, słuchajcie, to jeszcze nie jest koniec. A dlaczego to nie jest koniec? Dlatego, że po prawej mamy tego frędzla pędzla. Kurczę, który jak nam odpali, to on używa umiejętności Kalo wszystkich, którzy padli, czyli użyje nam umiejętności i tego fioletowego, i tego Quintina, i babki Mróz może odrodzić. To jest koszmar z ulicy Wiązów. No ale dobra, no nic nie zrobimy. Kalo prawdopodobnie odpali. O, jeszcze unik, świetnie po prostu. I jeszcze jedna gorsza rzecz. Potrzebuję teraz żółtego. Weź go tam rozwal. Nie rozwaliłeś go, no. No dobra, to teraz robimy tak. Robimy to w taki sposób.
I teraz spróbujemy, czy nam się uda go rozwalić w taki sposób. Czy to będzie Uff, udało się. Jakby Kalo teraz odpalił i siepnął <laughs> umkami tych czterech postaci, no byłoby grubo. Okej, zostały dwie dobitki. Czy u nas ma kto dobijać? No, 23 ataki. To zdecydowanie ma kto dobijać, to niech sobie ktoś inny dobija. My poczekamy. No i resecik nastąpił. Co ciekawe, patrzcie, jak w tej chwili zerkam, to może nie strasznie, ale bardzo dużo <laughs> ma złodrzewy na froncie. Zobaczcie, jeden, drugi, aż jestem zszokowany, że tak bardzo. Tutaj złodrzew, tutaj złodrzew, już bardzo mocne postacie, a mimo wszystko złodrzew. No, to pokazuje, jak mocną trójką jest złodrzew. Oczywiście przełamany i na maksie talentów, ale ile on ma? No, mimo wszystko to jest dalej 600 obrony i 1000 życia. No to w porównaniu tutaj, gdzie to jest prawie że 900 i 1500, no to jest słabiutko. No ale no dobra, no są złodrzewy. Jak widać, ta ich taktyka się sprawdza. Nie wiem, nie atakowałem złodrzewa, więc nie wiem faktycznie, jak to tam wygląda. No ale poatakujmy sobie kogoś. Zróbmy jakiś wynik, miejmy nadzieję. I zobaczmy, czy coś nam się z tego uda zrobić. Bardzo dobra postać tutaj ta. Kulerwo. Choć grafikę ma paskudną. <laughs> No dobra, co my tu możemy zrobić? Czy lecimy po kolei od góry? Może nie będziemy nawet... Aha, tutaj trochę słabo, żeby lecieć po kolei. Tu mega srogo. Tu tak sobie. Osiołkowi w żłobie dano, w jednym owiec, w drugim siano. Tak to właśnie wygląda w tej chwili u mnie. No dobra, spróbujmy sobie zrobić tak. I tak. Do tego fioletowy. A kogo my tu mamy na froncie? Kunczena, dobrze. Do tego dajmy sobie naszego Rigarda. I przyatakujmy kontrą. I czerwonym innym, czyli czekajcie, czyli co? Czyli weźmiemy jakiegoś sobie świętopełka. A świętopełkiem w tym wypadku będzie Kong Strażnik. I niech nas pilnuje. 25 damy tutaj. Ok, ok, ok. Ciśnijmy na tę walkę.
Przyznam wam szczerze, że kompletnie nie lubię grać w momencie, kiedy już wiem, że walka jest przegrana. A to dlatego, że się po prostu nie potrafię, choćbym nie wiem jak się starał, nie potrafię złapać koncentracji i zmusić się do tego, żeby faktycznie dobrze grać. Taka przypadłość ma. Tu już mnie siepnął, widzę. Ale my go też siepniemy. I damy tutaj. Licząc, że to był zły ruch. No właśnie. Ale to nie szkodzi, bo fioletów mamy dużo, więc zaraz sobie to powielimy. Niestety Kunczenek tu się obudził znowuż. Ale tym razem zrobimy tak i tak. I tu lepiej. I tu zrobimy sobie tak. Niestety czerwony nam się tu nie wbił. Może tu wejdzie chociaż czerwony. No nie wszedł znowuż. Nie możemy pozwolić odpalić Kunczenowi, żeby on nas tutaj właśnie, żeby on babci Mróz nie wskrzesił, nie zrobił, nie uleczył, ale to już jest po ptakach, bo ona już się spadła. No, Kunczenek robi robotę. Za chwilę stracę czerwonkę, ale niespecjalnie mnie to grzeje. Ale zagrzeje mnie, jak zaraz mnie tutaj Ureusz wykończy, to mnie wtedy zgrzeje i to mocno. Kunczen co runda to odpala, no ale niech mu będzie. Niestety nie ma niebieskiego przeciwnika, nad czym ubolewam. Ureusz, nie ma oporu, nie ma oporu. Wrodzona odporność na piasek mnie nie interesuje. Zrobimy tak, żeby on zdążył zarazić. Niech on se strzeli tutaj kogoś. Właśnie. Zaraził. A my sobie robimy dalej swoje. Niestety minusem jest to, że oczyszcza... A może nie zdąży oczyścić, może to my go... Nie, no zobaczcie, ile mu zostało. Nawet nie... Zero, dobra. Już myślałem, że przeżyje ten atak. Ale na szczęście nie przeżyje. Tak samo. A, ten przeżył, bo mu się włączyła tego cholerna nieśmiertelność tuż przed rozwaleniem, czyli zginięciem sprytnie. Ale jemu to akurat niewiele zmieni w tym wypadku. Bo i tak padnie. Dobra, poszło. <laughs> Super nie było, ale i tak nieźle. Co my tu możemy zrobić?
Może tu byśmy pojechali. Chociaż tak trochę wstydem wali. Ale pasują mi postacie po prostu pod skład, który mam w głowie. Ale zajedziemy tu. Zobaczymy, co nam zrobi Senior Pingwin. La Pingwinello. Ale tutaj już od razu wiem, że dam 30. Wymień. 7, ok. I co bym chciał dać tu? No, chciałbym dać lekarza. I chciałbym też dać. Kurde, może tego. Trzynastka. To do. Zobaczmy. Czerwony, zielony. Jakoś tak z dupy na razie dobieram te kolory, no ale co zrobić, jak nic nie zrobisz? O, nie, no pewnie, kurczę. Czerwony, zielony. Jest czerwony drugi, co mnie cieszy. Jest też zielony, co mnie również cieszy. Nie cieszy mnie, że osłabienie akurat weszło tutaj. No ale co zrobimy? Nic. Użyjemy więcej czerwonego, licząc, że babcia Mróz też padnie, ale nie padła. Padła jednak. <laughs> Ależ elegancja Francja. Tu nawet nie za bardzo miał przeciwnik cokolwiek do powiedzenia. No cały urok szybkich wojen szturmowych. Jak wejdziesz, to jak dzik w sosnę. I to niezależnie, czy dobrze, czy nie. <laughs> Albo giniesz w 5 sekund, albo w 5 sekund żyjesz. Whatever. To co, chcemy na Alfriczkę i na tych się połasić? No spróbujemy, no. Jak powiedziałem, wojny nie wygramy. Ach, ale czekajcie, już żółtym poszedłem. Nie, to nie pójdziemy na niego. Sorry. Byłem przekonany, że jeszcze mój żółty nie został wykorzystany. A z takim składem na tego nie pójdziemy. Co tu ciekawego można? Ciekawy, ciekawy. 4800. Aż jestem zaskoczony, że tak ciężko ich było rozwalić moim współgraczom. Ten wydaje się srogi bardzo. Dlatego, że no właśnie mają w teorii niskie cyferki przy siłach drużyny, ale to, co też już kilkakrotnie mówiłem, że akurat w wojnie typu szturm, cyferki nie mają najmniejszego znaczenia. Dane o wrogu. Niebieski? Nie, no bez sensu tak pójść. Nie będziemy mieli lekarza, no bez lekarza to nie ma co iść.
Niestety musimy pójść w taki dziwny sposób. Tak mi się tu przynajmniej wydaje. I tak też sobie pójdziemy. Pokombinujemy, no co zrobić, jak nic nie zrobisz. No dobra, zielony i fiolet. I niebieski. Nieźle. Spróbujmy dalej. Niebieski. Niebieski. Poszedł. Dobrze. Ściąganie. Walenie. Walenie. Lecimy. Walenie w basenie. Na razie tak. Jeszcze spróbujemy. Zielony, który powinien już nam odpalić nasze postacie. <laughs> Dobra, my tu się uleczymy i... Aha, ściągnęliśmy tutaj, więc nie możemy. Możemy zrobić tak, żeby z niego ściągnąć zabezpieczenie, ale co nam to da? No dobra, da nam to, że rozwalimy prawdopodobnie... O, myślałem, że ona też, ale nie, ona miała tych cholernych... Całą masę czego cholernych? Krzaczorów, to każdy krzaczor z 300 dawał, to pewnie miała z 1000 w krzaczorach, tak bym podejrzewał. Tu jeszcze mi ten teraz właśnie siepnie coś. Ale na szczęście jest trochę fioletu. Dobrze. I co my właściwie chcemy teraz zrobić? No dobra, chcemy się uleczyć. To na pewno. Bo robi się ciężko. A ten wykorzystał... Ile mu jeszcze prowokacji? Dwie tury. No dobra, to zrobimy tak. Nie chcę tej prowokacji użyć, a na niczym innym nie mogę. No trudno. Tego nie wykorzystam. Uderzymy w taki sposób. No i zobaczcie, jak tu się trzeba czasami namęczyć. Fiolet. Tu środek by mi się przydało wyrąbać, a nie mogę sobie z tym poradzić. Prawie go wyrąbałem, ale prawie to się liczy dla bomby atomowej zawsze. Na szczęście się uleczymy. Chyba nie uleczyliśmy się tutaj, ale się uleczyliśmy tak. Jeszcze ma tą cholerną prowokację. To my zrobimy tak, żeby jeszcze jej nie używać. Dobrze. Teraz zróbmy tak i tak. I tu srogo polecimy. I wywalimy przynajmniej środek. Dobrze.
Tu niestety walnie już nam wszystkich. I to dosyć mocno, bo dużo czerwonych klocków jest, ale... No dobra, ale to i tak... Oj, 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 co tu się stało? Aha, bo on dwie z kolei unki urzucał. Jejku, ile on tego zrobił? Jakiś kosmos. Ten Kalo to jest jakiś przesadzony typ. Niestety nie miałem szczęścia go wylosować. Najgorzej, że nie mam też nie mam ale czekajcie. Czy jak teraz użyję, to jest ciekawe, czy jak teraz go użyję, to ściągnę wszystkie jego możliwości, czyli powinien, aha, czyli powinienem swojego Krampusa też użyć. Czekajcie, co tu się wydarzyło? No co, użyłem i co? I nic? No to tego nie rozumiem. Czy coś przeoczyłem? No przecież użyłem na nim. Czyli powinienem ściągnąć jego wszystkie umiejętności, które on ma. Cholera. Jakiś taki... Ja tego typa nie pokonam. Zobaczcie, on teraz mnie... Jego trzeba było w pierwszej kolejności rozwalić, a nie się tutaj dyrdymalić. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego mi go nie użyło wtedy tam. Kamienna skóra. Za każdym razem gargulec użyłem jeden specjalny przez jego kamienną skórę. 5 kolejnych przez niego, okej. I tak nie było sensu tam uderzać, bo tam kamienną skórę bym się nie przebił. <laughs> O, zobaczcie, czterogwiazdkowa postać wywaliła mi całą drużynę. <laughs> To jest nieprawdopodobne. Niepojęte. No niestety nie mam przyjemności mieć tej postaci. Grubo, mega grubo, mega dobra postać, przekoksowana w cholerę, ale fajnie, że są takie postacie. Z nimi też się trzeba bawić. No dobra, a tu mogłem użyć cholera tego. Nie pomyślałem. No ale dobra, po ptakach. Jeszcze dwa ataki mi zostały. Ale tutaj też nie mam nikogo do ściągania. No nie, użyjemy Sabinkę. Tu użyjemy Sabinki. I tego pana. I użyjemy też, może żółte pójdę? Albo nie, czerwone. Gotowe? Jak on w ogóle? Kogo ja tutaj mam? Fiolet, niebieski. Niedobrze. Niedobrze, dlatego pójdę w czerwony. <laughs> I nie pytajcie mnie, dlaczego tak pójdę. Po prostu mam ochotę. Raz, dwa i trzy. Tak właśnie bym chciał pójść. Taki cel mój jest. Ale trzydziesteczka, mój drogi, pójdzie. A nie, jest ok. Niech będzie tak. Bo najpierw walnie ten, a tamten dobije.
A przynajmniej tak by było w teorii, gdyby wszystko wyglądało idealnie. Natomiast fioletowy jest i to mnie cieszy. Jest go sporo. Nie ma co używać jeszcze na razie. Na razie na fazie, na bazie. Zobaczymy, czy tu jakiś czerwony podszedł. Podszedł. Super. Uuu, mocno. Pan Kagan zaszalał. Zobaczymy, czy to pozwoli naszej pannie tutaj coś wyswawolić. Ona się wprawdzie będzie leczyła. Tu unik elegancko. No to my powtarzamy rozryweczkę. No i dwie postacie pękły. Dobrze. Tego oczyścimy ze statusu, żeby nam nie świrował. Tu jeszcze mu się pozwolimy załadować trochę, bo im więcej ma many, tym mocniej nasz Arfanis uderzy. Dlatego już właśnie jeszcze się wstrzymuje. Chociaż nie wiem, czy będzie miał okazję uderzyć. No miał. I dokończył dzieła zagłady. No i przed nami ostatnia walka. A ostatnią walkę, gdzie tu jest ten, chciałbym pójść na Alfrikę jakąś. Tu mamy Alfrikę i tu mamy Alfrikę. I tu pójdziemy jak świnia w deszcz. Czyli uderzymy sobie monokolorem. Zrobimy tak. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. I piąty. Tak sobie to zrobimy. I zobaczymy, czy nam się uda Alfrikę wyciągnąć. Takie wyzwanie. <laughs> Niedobrze. Ja bym nawet rzekł, że bardzo niedobrze. Ojej, a nawet bym powiedział, że skandalicznie niedobrze. Bo żółty nie ma. Tu jedyna szansa była taka, że dostaniemy 4 albo 3 klocki, chociaż 4 podejrzewam przy Alfrikę klocki, bo to mocna postać. Co ciekawe, jak używam, czasami widzicie w mojej... Nie, nie widzicie może, chociaż może widzicie, jak używam na Alfrikę swojego... Wow. Kogo używam na Alfrikę? Jak używam na Alfrikę... O, jest żółty, ale za późno.
Mojego kopiowacza talentów, to niestety on wszystkich wali, tylko nie Alfrikę. Notorycznie pomija Alfrikę. To jest coś niesamowitego. No ale chyba nie zero, bo tutaj lekko naruszyłem, że 3 punkty będą. 1 punkt na koniec. No ale to tak się można było spodziewać, że się tak to skończy. Tak jak powiedziałem, przewaga jest na tyle duża. Nam zostało 9 ataków i 1000 punktów w plecy, że tutaj nic nie wymyślimy. Ale co zrobić? No, Deadpool i Adams ładnie się tutaj wbili w dziesiątkę. U mnie 233 to jak na takie ataki też nie najgorzej. No dobra, 25 minut do końca. Kwestia tylko, jakie dostaniemy nagrody. Poczekamy, zobaczymy. Ale było zabawnie. Zgodnie z przypuszczeniami na wojnie porażka. I to sroga, 1000 punktów. Prawie że 900. Przeciwnik wykorzystał do zera wszystko. Pokonał nas złodrzewami. Myśmy nie wykorzystali 6 ataków, więc zaraz sprawdzimy, co tam się wydarzyło. Szybka jeszcze wojna, zobaczmy. Tu chociaż przed chwilą patrzyliśmy, nam na końcu ataki po jeden punkt, między innymi jeden mój. Najlepsi atakujący zdecydowanie w czołówce czerwono. I to mocno czerwono. Ale za to tutaj mocno niebiesko. Szkoda, że to 20 któreś dopiero miejsce. A na dole bardzo mocno niebiesko. Marek, Wojak. O, no chłopcy tu się nie popisali. Wojna nie była tym razem nasza, ale miejmy nadzieję, że następna będzie nasza, bo coś czuję, że za następną... Nie, jeszcze nie możemy. Już miałem nadzieję, że będziemy skrzynię wojenną odbierali. A tu nam brakuje jeszcze jednego punkcika. No trudno. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby następna poszła nam lepiej. Więc w najlepszym wypadku dwie wojny do odebrania skrzyni wojennej, z której i tak pewnie poleci kupa śmieci. Ale zobaczymy. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się. Hej!